You give me the chills. Walking down a darkened hallway, everybody turns to look at you. It's not because you're different, it's just because you're so scary cool. A sinister style, mystery with a smile. You drop dead gorgeous, drop dead gorgeous. High school gives me the creeps, but when I'm with my peeps, you can't ignore us. This is where the cool kids roll. Monster, monster high, monster high, monster, monster high. Come on, don't be shy, monster high. A party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly, monster high. Where student bodies
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Oh, freaky just got fabulous. Everybody wants a piece of you. Best eyes, best smile, let's be realistic. Most characteristic, most hip and horrific. Sinister.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bym chciała kukurydzę i sok.
Tylko tyle? Jesteś pewna?
Tak.
No dobrze, zaraz podam.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Gdzie by tu usiąść? Franki, chodź tutaj. Dobra, idę. Cześć, Franki, co u ciebie? Wszystko dobrze. To siadaj. Dobrze. Hej, Kleo, ty była w kinie na filmie Sinister 2? No byłam. Z moim chłopakiem. Naprawdę? Już byłaś? No tak. Dobrze, że byłam z chłopakiem, bo to był horror. Jak się wystraszyłam, to mogłam do niego się przytulić. To fajnie. A co? A ty nie byłeś na tym? Nie, jeszcze nie. Myślałam, że pójdziesz ze mną, ale ty już byłaś. A nie masz z kim Iść? No, właśnie nie. O, widzę Billy'ego i Raven. Oni do siebie pasują. O, jak mi miło, że mi trzymasz moje śniadanie.
Nie ma sprawy, Raven. Chodźmy teraz. Gdzie chcesz usiąść?
Gdzie by tutaj sobie usiąść?
Może chodź tam, gdzie Cleo, bo widzę macha do ciebie.
Hej, chodźcie tutaj!
No to chodźmy do niej. Cześć dziewczyny, co tam u was słychać?
O, nic ciekawego. Rozmawiałyśmy o filmie, co jest w kinach. O, a jaki? Sinister 2. O, to my z Billy idziemy na ten film, ten weekend. Naprawdę?
No tak, kupiłem wczoraj bilety na ten film.
Zazdroszczę wam.
Dobrze, Raven, ja już muszę iść. Położę ci tutaj twoje śniadanko i ja już idę.
Dobrze, kochanie.
No to pa, kochanie, do następnej przerwy.
No pa. A opowiedzieć ci, jak się ten film zaczął? Nie, nie chcę. Ja chcę sama się dowiedzieć. No dobrze, jak chcesz. Cudowny jest twój chłopak. Śniadanie ci tu przyniósł. No wiem, słodki jest. Ja też bym chciała mieć chłopaka. A mój chłopak codziennie mówi, że ładnie wyglądam. No to fajnie, mój też tak mówi. A mi nikt nie mówi. O, już dzwonek, trzeba szybko zjeść. Co wy teraz macie? Funky, co my teraz mamy? Funky! Tak? Co my teraz mamy? Fizykę. Okej, dzięki. A to ja mam teraz matmę.
Dobrze, dzieci, dzisiaj będziemy uczyć się o prądach. Chętnie bym wam pokazała eksperyment na temat prądu, tylko że niestety nie ma funduszy na zakupienie maszyny. Bardzo mi przykro.
A proszę panią, a można wskrzesić człowieka?
No Kleo, oczywiście, że tak. Przecież Franki jest ludzkim dowodem.
A jak to się robi?
To już ci to wyrysuję. Na przykład mamy tutaj nieżywą żabkę, która sobie leży. Przepraszam za brzydki rysunek, ale nie umiem dobrze rysować żab. Przyczepiamy na przykład do żaby przewody elektryczne.
Widzicie coś takiego? I teraz najlepszym sposobem jest, kiedy jest burza. To wtedy możemy na przykład na dworze puścić latawca, przywiązać do niego coś metalowego i od razu na przykład puścić. Wtedy może nam przyciągnąć prąd. Coś takiego.
Ojejciu, sama mogę sobie zrobić chłopaka. Sorry.
Czekaj, tylko cię znajdę, psycholko.
Ale to było śmieszne. Miau. Zrobię sobie chłopaka, zrobię sobie chłopaka, zrobię sobie chłopaka. Nie mogę się doczekać, kiedy cię zrobię.
Come on everybody, hey oh, hey oh, hey oh, let's get it started. Hey oh, hey oh, hey oh, come on everybody, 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 everybody. If you feel like having a good time, good time, good time, come on up.
Cześć, cześć Kleo. Nie widzieliście Franki?
Ja dzisiaj Franki jeszcze nie widziałem.
Ja też. Szukam jej i nie wiem, gdzie jest. O, Franki tu idzie, ale z jakimś chłopakiem. Co? Cześć wszystkim, oto mój chłopak. Co? Ty masz chłopaka? No tak. A jak ma na imię? Strachu.
Cześć, jestem z strachu.
A jak długo się znacie? Rok.
Jeden dzień.
Co? No, znaczy rok i jeden dzień. Franki, chodź pogadamy na cztery oczy. No dobra.
No to idę, kochanie, zaraz przyjdę.
Dobrze. Franki, co to ma być? No jak to co? Mój chłopak. Ty go zrobiłaś, prawda? No tak, a co? To nie miłość. To nie. Ty go w ogóle nie znasz. Może i nie, ale go poznam. Ale tak się to nie robi. A jak to się robi? Ty to masz chłopaka i Raven też. A ja nie, i co? Franki, przecież... Ale nikt nie znajdzie chłopaka tak na szybko już. No to co mam zrobić? Wy gadacie tak o swoich chłopakach, a ja nie mam o czym mówić z wami. Wy macie chłopaka, ja nie. Franki, uwierz mi, kiedyś znajdzie chłopaka. A kiedy? No, jakimś czasie. Rozumiesz? Rozumiem. Franki, obiecaj mi coś. Więcej nie zrobisz takich rzeczy. No dobrze, powiem mu. No to chodź, idziemy.
Hej, kochanie, co tam u ciebie słychać?
Oj, Stachu,
Co?
nie możemy być razem. Ale nie płacz. Da sobie radę.
Okej.
Co? Za mną nie będzie nawet płakać?
Nie, a po co?
Puh, no dobra, jak chcesz.
Ale przynajmniej będę chodzić tu do tej szkoły. Hurra! Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la.
Dziwny on jest. No widzisz, Franki, dobrze, że nim nie chodzisz. Dobrze, że cię posłuchałam. No widzisz. <laughs>